Poszłam do gościńca, stanęłam u proga, mój miły tańcuje, nie boi się Boga, koło mnie się obciera, jeszcze mnie się zapiera. Koło mnie się obciera, jeszcze mnie się zapiera. Wejdzie do szynkarki, kieliszkami brząka, ja biedna sierota na niego spoglądam, nimom teraz nikogo, tylko Boga jednego. Nimom teraz nikogo, tylko Boga jednego. Poszłam do pokoju, siadłam na łóżeczku, przypomina mi się o mym kochaneczku, a on idzie i woła.
Otwórz, otwórz mi miła.
A on idzie i woła, otwórz, otwórz mi miła. Ja ci nie otworzę, bo tu nie masz po co, rozgniewałeś mi się i sam nie wiesz o co.
Otwórz, otwórz, aby raz jeszcze ze mną pogadasz.
Otwórz, otwórz, aby raz jeszcze ze mną pogadasz. Ona mu otwiera, on chusteczkę daje, chusteczkę jedwabną, wyszywane kraje. Ja chusteczki nie wezmę i na ciebie nie wejrzę. Ja chusteczki nie wezmę i na ciebie nie wejrzę.
Żebyś ty wiedziała, to byś ty ją wzięła, ta sama chusteczka, coś ty ją wyszyła. I ja jestem to ten sam, com u ciebie wczoraj stał.
I ja jestem to ten sam, com u ciebie wczoraj stał.
Panienki wierne są, jednego kochać chcą.
Wierne są, kochać chcą,
Gdy przyjdzie ten i ów, kochają obydwóch.
ten i ów, obydwóch.
Panienki co? Czy prawda to? Mężczyźni oledwie,
Mężczyźni oledwie kochają kiedy dwie, jak serce rozpieści, to naraz czterdzieści.
kiedy dwie rozpieści czterdzieści.
Mężczyźni co? Czy prawda to?
Mężatka inaczej te rzeczy tłumaczy.
Inaczej tłumaczy,
Jak serce rozboli, to kochać dozwoli.
rozwoli, dozwoli.
Mężatki co? Czy prawda to? Także też i i pan mąż,
Że też i pan mąż do żony gdyby wąż, choćby ją stale miał, za inną goni wcwał.
gdyby wąż stale miał, goni w cwał.
Mężowie co? Czy prawda to?
I pasterz uczony zaklina zambony, a gdy mu uda się, ściśnie swą gosposię.
Uczony z ambony uda się gosposie,
Proboszczu co? Czy prawda to?
także też wikary nie zważa, choć stary, jak no się umierzchnie, gosposie uściśnie.
Wikary, choć stary, umierzchnie, uściśnie.
Wikary co? Czy prawda to?
Panie i panienki,
Panienki, panienki, nie wierzcie mężczyźnie, bo to są cukierki maczane w truciźnie.
mężczyźnie, cukierki w truciźnie.
Mężczyźni co?
Nieprawda to. Po co się sprzeczamy?
Sprzeczamy,
Wszak w końcu przyznamy, że z nami jest trudno, a bez nas oj nudno.
przyznamy, jest trudno, oj nudno,
Panienki co?
oj prawda to.
Prosił ci ją w ogrodzie, by mu dała w ochłodzie, w ogrodzie, w ochłodzie marchewkę urwać.
A ona mu nie dała, bo się matki bojała, nie dała, bojała marchewkę urwać. Prosił ją na jabłoni, by mu dała co z dłoni jabłoni, co z dłoni jabłuszko urwać. A ona mu nie dała, bo się matki bojała, nie dała, bojała jabłuszko urwać.
Prosił ci ją na gruszy, by mu dała co z duszy, na gruszy, co z duszy, gruszyczkę urwać.
A ona mu nie dała, bo się matki bojała, nie dała, bojała gruszeczkę urwać. Prosił ci ją na śliwie, gdy mu dała szczęśliwie, na śliwie, szczęśliwie śliweczkę urwać. A ona mu nie dała, bo się matki bojała, nie dała, bojała śliweczkę urwać.
Prosił ci ją w alkierzu, by mu dała na pierzu, w alkierzu, na pierzu pióreczko urwać.
A ona mu nie dała, bo się matki bojała, nie dała, bojała pióreczko urwać. Prosił ci ją w piwnicy, by mu dała przy świcy, w piwnicy, przy świcy piwka utoczyć. A ona mu nie dała, bo się matki bojała, nie dała, bojała piwka utoczyć.
Prosił ci ją na ławie, by mu dała łaskawie, na ławie, łaskawie swoi gębusi.
A ona mu nie dała, bo się matki bojała, nie dała, bojała swoi gębusi. A ona mu nie dała, bo się matki bojała, nie dała, bojała swoi gębusi.
Dziękujemy.
Dziękujemy pięknie. Bronisławianki, zostańcie z nami, a tak, będzie, będzie tutaj nagroda za udział. Pani dyrektor już tutaj, a to na ręce pana Marcina nagroda. Przypominamy za udział, za udział to jest nagroda podczas ósmego Festiwalu Zespołów Folklorystycznych imienia Tadeusza Zielińskiego w Brześciu Kujawskim.